Ta piękna złota jesień po prostu nas rozpieszcza. A jak to długo potrwa i kiedy przyjdzie zima, to wiedzą tylko najstarsi górale. My wiemy, że weekend będzie pogodny, ciepły i bezdeszczowy i taka pogoda ma się utrzymać do przyszłego czwartku. Temperatura dochodzić będzie nawet do 15 stopni. Andrzej Kotlarz, zapraszam na Tydzień w Krynicy. Dzień Wszystkich Świętych i Zaduszki, czyli 1 i 2 listopada, to dni zadumy, wspomnień i odwiedzania grobów zmarłych. To także dni, w których zastanawiamy się nad własnym życiem. Cmentarz wzrusza, wycisza, uspokaja, a co najważniejsze, zmusza do myślenia. W Krynicy Zdroju Dzień Wszystkich Świętych obchodzony był uroczyście. Przez cały dzień aż do późnych godzin wieczornych wszystkie cmentarze były licznie odwiedzane przez całe rodziny. Urzekająco piękna pogoda, jak na tę porę roku, uświetniła jeszcze bardziej to ważne święto. Po południu, jak co roku, przeszła ulicą Kraszewskiego procesja do cmentarza zdrojowego. Po uroczyście odprawionej mszy procesja przeszła alejkami wzdłuż grobów, które zostały poświęcone.
Uroczystość Wszystkich Świętych w naszej polskiej tradycji ma jakby takie dwa wymiary, jakby dwa oblicza. Pierwsze związane jest oczywiście z liturgicznym wspomnieniem wszystkich wiernych zmarłych, których czcimy jako świętych i błogosławionych. Ale również chcemy wspomnieć w tym dniu wszystkich zmarłych, którzy przeszli przez życie dobrze czyniąc. Nie znamy ich imion, nazwisk, ale czcimy ich jako wszystkich świętych. Jest to bardzo stara tradycja Kościoła, kiedy to na początku wieku czczono wszystkich świętych męczenników, którzy oddali swoje życie za wiarę w Chrystusa, a nie zostali poznani z imienia i nazwiska. Warto tutaj wspomnieć o pewnej ciekawostce, iż właśnie najstarsze kazanie zapisane w języku polskim to kazanie na Dzień Wszystkich Świętych i pochodzi z wieku XV. Ale to święto, uroczystość Wszystkich Świętych ma również i to drugie oblicze, takie bardzo polskie, związane z naszą tradycją. Z racji tej, że jest to dzień wolny od pracy, wielu naszych rodaków wybiera się na groby swoich bliskich zmarłych, nieraz w bardzo odległe zakątki naszego kraju, aby tam stanąć nad grobami zmarłych, pomodlić się, zapalić symboliczną lampkę, znicz, który jest symbolem Chrystusa Zmartwychwstałego.
Ktoś kiedyś bardzo pięknie powiedział, iż nasi zmarli tak długo żyją, jak żyje o nich pamięć. Więc pamiętajmy o naszych zmarłych, nie tylko w miesiącu listopadzie, ale również przez pozostałe miesiące tak całego roku. Bo kiedyś wszyscy razem spotkamy się w wieczności w domu naszego Ojca.
2 listopada obchodzony jest Dzień Zaduszny, dzień wspominania zmarłych. Dla katolików łacińskich i wielu innych chrześcijan zachodnich jest to dzień modlitw za wszystkich wierzących w Chrystusa, którzy odeszli już z tego świata. Pamięć o zmarłych znajduje również bardziej świecki wyraz. Organizuje się zaduszkowe koncerty, wystawy i spektakle poświęcone zmarłym artystom. Wydaje się także okolicznościowe czasopisma i książki. W sobotę 29 października w hotelu Krynica odbyła się konferencja prasowa Pawła Kołodzieja z udziałem burmistrza Krynicy Zdroju doktorem Dariuszem Reśką, w całości poświęcona walce bokserskiej, która zostanie stoczona w Gdyni 12 listopada. Będzie to kolejna gala boksu zawodowego z cyklu Wojak Boxing Night. Niepokonany bokser z Krynicy stoczy 12-rundowy pojedynek z Argentyńczykiem Cezarem Davisem Krancem, którego stawką będzie międzynarodowy pas WBA wagi junior ciężkiej. Pas, który zdobył w Krynicy, pokonując Amerykanina Felixa Corey Juniora. Oprócz Harnasia w hali widowiskowo-sportowej Gdynia wystąpią także były zawodowy mistrz Europy Rafał Jackiewicz i były młodzieżowy mistrz świata WBC Andrzej Wawrzyk. 29 i 30 października Piotr Kita, który był laureatem programu telewizyjnego Droga do Gwiazd, która w pewnym sensie była kuźnią talentów, wystąpił ze swoim koncertem w pizzerii Węgierska Korona. Zaśpiewał i zagrał na swoim nierozłącznym instrumencie klawiszowym.
Fall in love in a restless world like this is. Love is ended before it's begun.
31 sierpnia także w pizzerii Węgierska Korona wystąpili Piotr Mirecki, Małgorzata Stachura i Jan Stachura, trzon znanego pięcioosobowego zespołu Dzień Dobry, którego członkami są również Krzysztof Maciejowski oraz Stanisław Joneczko. Trio zagrało utwory Marka Grechuty, utwory taneczne, piosenki autorskie, a także utwory polskie i światowe o zaskakujących akustycznych aranżacjach. Repertuar zespołu jest szeroki i różnorodny. Muzycy dostali się do półfinału muzycznego Must Be The Music, tylko muzyka w telewizji Polsat. Zespół Dzień Dobry istnieje od lutego 2004 roku.
A teraz jedna z krynickich inwestycji, która powoli zbliża się do zakończenia. Do wykończenia pozostało tylko ścieżki rowerowe i spacerowe, ale to chyba już na wiosnę. Mowa tu o parku sportowo-rekreacyjnym na Czarnym Potoku.
Znajdujemy się na parku sportowo-rekreacyjnym w Krynicy na Czarnym Potoku, na osiedlu Czarny Potok. Budowa, która rozpoczęła się w maju, dobiega końca. Wykonane zostało boisko do koszykówki, skatepark, do siatkówki, plac zabaw i plac rowerowy dla dzieci oraz budynek socjalny. Na placu zabaw brakuje jeszcze 3 zjeżdżalni i 2 zabawek wodnych. Zjeżdżalnie będą z początkiem przyszłego tygodnia, prawdopodobnie w poniedziałek. I to będzie ostatni montaż i to już będzie zakończenie całkowicie prac. Na przyszły rok, o ile burmistrz i nasza rada znajdą pieniądze, to zostanie wykonane tutaj jeszcze kostka na trasie spacerowej, na której się znajdujemy, i na trasie rowerowej.
28 października w piątek w restauracji artystycznej zagrał Jazz Band Ball Orchestra, polski zespół muzyczny wykonujący jazz tradycyjny, uważany za najstarszy polski zespół wykonujący ten gatunek muzyki. Powstał w Krakowie w listopadzie 1962 roku. Inicjatorem powstania grupy był Jan Kudyk, a w jej skład weszli studenci krakowskiej Wyższej Szkoły Muzycznej. Jazz Band z powodzeniem zaczął występy na festiwalach profesjonalnych muzyków jazzowych Jazz nad Odrą we Wrocławiu, Festiwal Muzyki Jazzowej Jazz Jamboree i Old Meeting Jazz w Warszawie. Koncertował też poza granicami kraju, a także wielokrotnie w amerykańskim Dixieland Jazz w Sacramento. Muzyka Jazz Band Ball Orchestry to mieszanka swingu i bluesa oparta na solidnych podstawach jazzu nowoorleańskiego z domieszką folkloru rodzinnego i zagranicznego.
Nielegalne wyrzucanie i wywożenie śmieci na łono przyrody to zmora w całej Polsce. Niestety w gminie Krynica zdarza się to bardzo często. Zobaczmy. Dodajmy jeszcze, że po interwencji Krynickiej Straży Miejskiej wszystkie śmieci zostały posprzątane. Święty Hubert to patron wszystkich myśliwych i z okazji ich święta w Kościele Zdrojowym w Krynicy w ubiegłą niedzielę odbyła się uroczysta msza.
W imieniu organizatorów Kół Łowieckich Krynicy, Jelenia, Sokoła i Leśnika, a także Koła Łowieckiego Muszyna i Jaworzyna pragnę złożyć serdeczne Bóg zapłać za tą piękną, uroczystą celebrę. A jednocześnie wyrażam nadzieję, że ta pierwsza, jakże piękna celebra stanie się tradycją, że nam, myśliwym z ziemi krynickiej i muszyńskiej, pozwoli z Bogiem realizować każdy sezon łowiecki. Realizować to, do czego jesteśmy powołani. Myślę, że będę wyrazicielem wszystkich, że tego rodzaju uroczystość nie tylko ma charakter katolicki, religijny, ale również poprawi wizerunek myśliwego w naszym społeczeństwie. Jeszcze raz księżom serdeczny Bóg zapłać.
30 października w Nowych Łazienkach Mineralnych otwarto księgarnię dla dzieci Drzewiec. Jej celem jest stworzenie nowej przestrzeni nie tylko dla dzieci, ale także dla ich rodziców. Książki dobierane są z najlepszych wydawnictw, najlepszych autorów i ilustratorów. Będą odbywać się tam także warsztaty mające za zadanie pobudzać wyobraźnię najmłodszych.
No właśnie, bo tu się nie da oglądać! Właśnie! Nie, tu jest za ciemno!
Takim na razie mamy z tymi słupkami takie Dzień dobry, to mój mąż jest. Dzień dobry. Komu karteczkę? Ja myślę, że najwygodniej będzie na podłodze.
Tylko oni nie... Aha, i teraz tak, przydałoby nam się jeszcze jakiś ołówek.
Dziękuję.
Bo na przykład do dziewczynki, żeby sobie rysowali i potem doklejali.
Tak jest. Proszę.
No bo to tak ma być właśnie. Już będę. A co byś chciał, Zbysiu? Mogę już? Ja chcę poczytać.
I jeszcze kilka informacji ze sportu. Piłkarze KS Zuber Krynica rozegrali wyjazdowe spotkanie z zespołem Sokół Stary Sącz, pokonując zawodników ze Starego Sącza 4-1. Najbliższe spotkanie w niedzielę 6 listopada o godzinie 14 z zespołem Łosoś Łososina. Mecz, który miał być rozegrany 23 października z Uściem Gorlickim, a który się nie odbył w Krynicy. Wydział Gier i Dyscypliny OZPN w Nowym Sączu zarządził nowy termin dla tego meczu. Będzie to 13 listopada. Krynickie Diabły, czyli nasz zespół hokeistów amatorów, przegrał niestety na własnym lodowisku w niedzielę z drużyną Górali 5-7. Natomiast w trzecim turnieju o Puchar Jerzego Mruka, który odbywał się w Krynicy w sobotę i w niedzielę, a wzięły w nim udział zespoły Rużinow Bratisława, Naprzód Janów, Zagłębie Sosnowiec i KTH KM Krynica, zwyciężyli goście ze Słowacji, drużyna Rużinow Bratisława. Nasze krynickie hokeistki pokonały po rzutach karnych swoje rywalki z Jastrzębia w sobotę 2-1. A seniorzy KTH wyjeżdżają w sobotę do Katowic, a w niedzielę do Warszawy. W sobotę nasze siatkarki UKS Dwójka pokonały po naprawdę dobrej grze zespół LKS Bieńkówka 3-0 w setach do 15, do 11 i do 15. W sobotę czeka wyjazd zespół do Grunwaldu Chełmek.
Gminne Mistrzostwa Szkół Podstawowych Gminy Krynica Zdrój w tenisie stołowym dziewcząt i chłopców rozegrane zostały w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. W turnieju udział wzięli uczniowie szkół podstawowych z Krynicy, Mochnaczki, Wyżnej, Berestu i Polan. Rywalizację zdominowali uczniowie z Berestu i Polan, którzy zajęli wszystkie czołowe miejsca. W kategorii dziewcząt zwyciężyła Klaudia Hamernik, drugie miejsce Klaudia Pancerz, a trzecie Patrycja Mikulska. W kategorii chłopców pierwsze miejsce Patryk Czerniański, drugie Przemysław Musiał, a trzecie Kamil Pękala. Centrum Kultury w Krynicy Zdroju zaprasza Państwa na transmisję przedstawień z Metropolitan Opera w Nowym Jorku na żywo w jakości HD. Po raz pierwszy odbył się on w 2006 roku pokazem, który obejrzało 30 tysięcy widzów zgromadzonych w 150 salach na terenie Stanów Zjednoczonych. Ogromny sukces frekwencyjny The Metropolitan Opera Live in HD sprawił, że wkrótce do projektu przyłączyły się kolejne kina i teatry, także spoza Ameryki. W nowym sezonie artystycznym 2011-2012 bezpośrednie transmisje przedstawień z jednego z najlepszych teatrów operowych świata będą reprezentowane w 1200 salach w 43 krajach. I Krynica należy do tej elity. W Polsce będą to Teatr Studio w Warszawie, Kijów Centrum w Krakowie, Filharmonia w Łodzi, Kino Zorza w Rzeszowie, Gliwicki Teatr Muzyczny, Kino Amok i Kino Kosmos w Katowicach, no i oczywiście Kino Cyfrowe w Krynicy Zdroju. Zapraszamy Państwa na tę transmisję na żywo 5 listopada Ryszarda Wagnera Zygfryd o 16:45 i 19 listopada Filipa Glassa Satyagraha o 18:45.
Także Centrum Kultury w Krynicy Zdroju oraz Biuro Wystaw Artystycznych Galeria Sztuki Siedlisko oraz autorka Renata Szyszlak-Niewiadomska serdecznie zapraszają na wernisaż wystawy rysunku Znaki niecierpliwe jak chwile. Odbędzie się on 12 listopada w sobotę o godzinie 17 w Galerii Sztuki Siedlisko. I jeszcze repertuar kina cyfrowego od 4 do 10 listopada. Seanse o godzinie 11, 14 i 16. Latająca maszyna 3D. Jest to film animowany, przygodowy produkcji norweskiej. I o godzinie 18 i 20 Dom snów, film akcji produkcji USA. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie, zapraszamy za tydzień, a na koniec delektujmy się jeszcze przez chwilę tą naszą piękną górską jesienią.